Witajcie kochani w kolejnym odcinku z naszej serii Problemy w Kościele. Zapraszam Was bardzo serdecznie, bardzo ważny dzisiaj temat o wypaleniu i zniechęceniu. Temat zniechęcenia dotyczy każdego z nas, nie tylko tych, którzy służą w Kościele, nie tylko liderów, nie tylko tych, którzy próbują coś zrobić, ale po prostu są zwykłymi chrześcijanami, którzy tak naprawdę nie są zwykłymi, ponieważ każdy z nas jest powołany do służby, ale na pewnym etapie naszej drogi chrześcijańskiej doświadczamy spadku sił, z jakiegoś powodu zniechęcenia, być może nawet wypalenia. Tak? Często dochodzi do tego, kiedy robimy różne rzeczy, dobre rzeczy, ale o własnych siłach. Bardzo trudno jest to czasami rozróżnić, co jest taką inspiracją od Boga i Jego zaopatrzeniem i tym, że działamy w oparciu o Jego siłę, a kiedy działamy w oparciu na przykład o swoje współczucie, czy dobre serce, czy chęć pomocy innym, co może być częścią naszego charakteru i po prostu związane z tym, że mamy wrażliwe serce na innych i chcemy pomagać. I w naszym środowisku chrześcijańskim jest taka niechlubna tradycja, że kiedy ktoś potrzebuje pomocy, to my musimy jej zawsze udzielić. Że jeżeli ktoś nas prosi o coś, to musimy zawsze dać. I oczywiście za tym stoją pewne przykazania. To nie jest tak, że myśmy sobie to sami wymyślili, ale czasami jest to kosztem naszego własnego zdrowia, naszej rodziny, naszej radości życia, a tak być nie powinno. Ponieważ kiedy my się wypalimy, jeżeli my się zniechęcimy, to już wtedy nie będziemy mogli niczego innym ludziom dawać. Tak więc najpierw musimy wziąć, żeby móc dać. Sytuacja, w której czujemy, że już nic nie mamy do dania i że wręcz nawet możemy mieć wstręt czy niechęć do pomagania ludziom albo nawet do ludzi. <laughs> Ja otarłam się o takie stany właśnie z przepracowania. To jest oznaką, takim czerwonym światełkiem, że muszę zadbać o siebie, że muszę pomyśleć o odpoczynku, że muszę pomyśleć o tym, żeby nabierać sił od Boga i na Nim się opierać i biec w tym całym biegu Jego mocą, a nie swoją własną. Tak jak powiedziałam, jest to czasami bardzo trudne, żeby rozróżnić, czy oby na pewno usłyszałam, odebrałam coś od Boga i wiem, że coś mam do zrobienia, ponieważ On mnie posyła, a kiedy kierują mną dobre motywy, ale jednak moje własne. I do tego zniechęcenia dochodzi bardzo często też, kiedy mamy do czynienia z ludźmi, którzy są niewdzięczni, którzy mogą nawet podeptać naszą pracę, którzy jakby nie reagują w ten sposób, jakbyśmy chcieli. <laughs> Mamy pewne oczekiwania względem innych. No i oczywiście te oczekiwania też powinny być realne, to znaczy musimy wziąć pod uwagę, że ludzie są zmienni, kapryśni, niedojrzali chorzy po prostu emocjonalnie czasami i musimy mieć do nich cierpliwość. Polegać możemy jedynie na Bogu. Chociaż nawet jeśli chodzi o Boga, możemy czasami doświadczać zniechęcenia z uwagi na to, że On na przykład nam nie odpowiada, czy nas nie prowadzi w taki sposób, jakbyśmy chcieli. Mam tutaj takie ciekawe badania, które wskazują na to, że tylko 10% pastorów czy powołanych duszpasterzy do służby Bożej, ci, którzy rozpoczęli służbę jako duszpasterze, ukończyli ją, czyli dobrnęli aż do emerytury. Tylko 10% z tych powołanych ludzi do konkretnej, całkowitego poświęcenia się służbie innym ludziom duszpasterskiej dotarło do emerytury w tym stanie. Czyli cała reszta, 90%, po drodze gdzieś się wycofała. Albo zniechęciła, albo zmęczyła, zmieniła zawód z jakiegoś powodu. 38% tych ludzi w zeszłym roku myślało o tym, żeby skończyć ze swoją pracą. Czyli nie wycofali się jeszcze, ale myślą o tym. To znaczy, że są w jakimś stanie wypalenia czy zniechęcenia. 67% takich usługujących ludzi wskazuje na to, że nie czuje się dobrze, że nie czuje się w pełni zdrowymi emocjonalnie czy duchowo, że coś jest nie tak. I 80% służących Bogu ludzi wskazuje, że ich służba duszpasterska, duchowa była ze szkodą dla ich rodzin. Prawdę mówiąc, to są zatrważające statystyki. I sobie myśli, coś jest nie tak, tak nie powinno być. I dlatego dzisiaj ten temat. Problemy w Kościele, jeszcze raz powtarzam, tu nie chodzi o problemy Kościoła jako organizacji, <laughs> tylko nas jako ludzi, którzy są żywymi kamieniami chrześcijan, którzy tworzą ten Kościół. Kiedy my nie będziemy silni, jeżeli my nie będziemy blisko Chrystusa, jeżeli nie będziemy biec, posiłkując się Jego siłami, Jego mocą, Jego łaską, to grozi nam po prostu taki problem, jakim jest zniechęcenie, wypalenie, czasami nawet utrata wiary. Jeżeli to jest taki chroniczny stan, on nawet może doprowadzić do czegoś takiego, że ktoś ma dosyć, po prostu ma już dosyć tych wszystkich religijnych rzeczy, tej pomocy, <laughs> chce się wycofać, zrobić coś zupełnie innego niż do tej pory. Nie możemy do tego doprowadzić. I słuchajcie, dzisiaj historia wielkiego męża Bożego, proroka, jakim był Eliasz, <laughs> który również doświadczał takich stanów.
I możemy coś z tej historii się nauczyć, wierzę. Ona jest zapisana w pierwszej Księdze Królewskiej, 19 rozdziale. Ten 19 rozdział ma miejsce zaraz po tym, jak Eliasz spuścił, że tak powiem, ogień z nieba. Bóg odpowiedział na jego modlitwę i przyszedł, objawił swoją wielką moc. Także prorocy Baala musieli potem zostać być zgładzeni, ponieważ oni nie mieli mocy, by ich Bóg cokolwiek uczynił. Ich Bóg nie miał mocy, a oni nie mieli również siły, żeby go skłonić do reakcji. Ale Eliasz, kiedy wołał do Boga, to Bóg zamanifestował swoją wielką moc. Więc można powiedzieć, że to był cudowny, chwalebny moment historii Izraela i doświadczenia Boga. A jednak tuż po tym Eliasz doświadcza zniechęcenia. I czytamy, że wtedy Achab opowiedział Jezabel o wszystkim swojej żonie, nieprawej królowej, co Eliasz uczynił oraz o tym, jak zabił mieczem wszystkich proroków Baala. Jezabel wysłała więc posłańca do Eliasza ze słowami: niech to mi uczynią bogowie i tamto dorzucą, jeśli jutro o tym czasie twojego życia nie uczynię takim jak życie jednego z nich, czyli zagroziła mu śmiercią. I wtedy Eliasz wstał, odszedł, aby ocalić swoje życie. Przybył do Beer-Szeby, która należy do Judy, i zostawił tam swego sługa. A potem poszedł na pustynię, jeden dzień drogi, a gdy tam doszedł, usiadł pod jałowcem i życzył sobie śmierci, mówiąc: dosyć, dosyć już, Panie, zabierz moją duszę, bo nie jestem lepszy od moich ojców. Potem położył się i zasnął pod tym jałowcem. Bardzo ciekawa reakcja. Z jednej strony ucieka Jezabel, tak żeby go nie zabiła. Obawia się o swoje życie, a z drugiej strony, kiedy już jest na tej pustyni, życzy sobie śmierci. Jest zrozpaczony, jest zniechęcony. Troszeczkę przeskoczymy dalej, bo wtedy przychodzi do niego anioł i zaczyna go karmić. To też jest bardzo ciekawe, że posilenie do Eliasza przychodzi z góry, ponadnaturalne. Eliasz odchodzi od wszystkich ludzi, jest na pustyni i tam doświadcza posilenia od samego Boga. Ale później, kiedy spotyka pod górą Horeb samego Boga, wchodzi do świątyni, wchodzi do jaskini, dochodzi go słowo Pana. Bóg do niego się odzywa. Co tu robisz, Eliaszu? I wtedy wypływa z jego wnętrza to zgorzknienie, to jakieś zranienie, rozgoryczenie. Mówi: byłem bardzo gorliwy względem Pana Boga zastępów. Synowie Izraela bowiem porzucili Twoje przymierze, zburzyli Twoje ołtarze i pomordowali mieczem Twoich proroków. Ja sam tylko zostałem i szukają mojej duszy, aby ją odebrać. I widzimy tutaj taką samotność Eliasza, że on czuje, że wszystko dźwiga na swoich barkach, że został sam jeden, że cała reszta się wycofała.
Że owszem, doświadczał, z pewnością doceniał to, że Bóg jest i że objawiał się w odpowiedzi na jego modlitwę, ale czuł się bardzo samotny i czuł, że jest jakby jedynym, który idzie w tym kierunku i nawet jakby być może nawet czuł, że Bóg nie chroni go dostatecznie, skoro inni ludzie czyhają na jego życie. I wtedy Bóg mówi do niego, żeby stanął przed Panem. I jest ta słynna historia o tym, że przychodzi gwałtowny wicher, ale nie było tam Pana, potem przychodzi ogień, wiatr, trzęsienie ziemi, ale tam Boga nie było, aż w końcu jest delikatny powiew wiatru, delikatny powiew i w tym powiewie był Pan. Eliasz doświadcza Boga, spotyka się z Nim i słyszy Jego głos. I kiedy słyszy Jego głos, słyszy również posłanie, co ma konkretnie robić. Ma wrócić się przez tą pustynię, dojść do Damaszku i tam ma namaścić na króla Hazaela i również Jehu, który miał być królem w Izraelu. I również ma powołać Eliasza, który się staje jego uczniem. I to jest bardzo ciekawe, że w tej całej sytuacji widzimy, że Bóg jakby częścią tego programu pomocowego dla Eliasza było posłanie go z pewnym zadaniem. To zadanie dotyczyło ludzi, tak żeby Eliasz nie był sam, ale znalazł się w gronie ludzi, którzy również są powołani i namaszczeni od Boga, którzy są ludźmi według Bożego serca, którzy będą tworzyć jakby taki team, zespół razem z Eliaszem, żeby Eliasz nie czuł, że jest tutaj jedyny, który jest po stronie Boga. Czyli widzimy tutaj, że Bóg ma rozwiązanie tej całej sytuacji i tym rozwiązaniem są ludzie, są inni ludzie, są ci, którzy również będą przez Boga posłani. Tak żeby Eliasz nie został sam, żeby miał innych ludzi, z którymi może rozmawiać, z którymi może konsultować pewne rzeczy. Bóg daje mu również pomocnika, Elizeusza, który będzie wszędzie z nim, będzie jego sługą, będzie jego uczniem, będzie jego towarzyszem. Także to, co Eliasz przeżywa, o co się modli, o czym myśli, będzie mógł dzielić z inną osobą. Tak więc w tej historii <laughs> mamy taki jakby skrótowy instruktaż tego, co zrobić, jeżeli jesteśmy zniechęceni, tak jak Eliasz. Po pierwsze, musimy spotkać się z Bogiem sam na sam. Eliasz jakoś instynktownie udaje się na pustynię, nie chce, żeby nikt inny widział jego strach, jego załamanie, jego stan.
Ale tam woła do Boga. Tam woła do Boga. I Bóg przysyła swojego anioła. Daje mu się posilić, tak żeby Eliasz mógł pójść jeszcze dalej, aż pod górę Horeb. To jest to miejsce spotkania Boga z Mojżeszem w przeszłości. To jest takie jakby symboliczne miejsce spotkania Boga z człowiekiem. Bóg pragnie, żebyś poszedł kawałeczek dalej, poświęcił troszeczkę więcej czasu, więcej energii po to, żeby spotkać się z Bogiem, żeby spędzić z Nim czas, żeby rozpoznać Jego obecność. Eliasz musiał nauczyć się rozpoznawać Bożą obecność. Owszem, widzimy Boga, kiedy działa cuda i znaki, kiedy spuszcza ogień z nieba i Eliasz to widział, ale widocznie nie nauczył się jeszcze rozpoznawać Bożej obecności w cichym powiewie. Kiedy pozornie nic się nie dzieje, kiedy nikt inny nie zauważa Boga. Ale ty, mając wrażliwe serce duchowo, musisz nauczyć się rozpoznawać Jego obecność, dlatego że w Jego obecności jest zachęta. Kiedy nauczymy się tej umiejętności, zaczniemy czerpać, praktykować Bożą obecność, tak jak brat Wawrzyniec mówił, to będziemy stale posilani. Jego obecność, Jego towarzystwo, Jego słowo, Jego posilenie, Jego posłanie nas, rozmowa z Nim, to wszystko jest pokarmem dla naszej duszy. My musimy się nauczyć w ten sposób żyć. Także nie bazując na tym, jakie są owoce naszej pracy, albo co ludzie z tym zrobią, albo jak to wygląda w oczach świata. Jeżeli mamy takie wskaźniki, mierniki, że tak powiem, sukcesu, to bardzo szybko się załamiemy. Ja pamiętam, jak wiele lat temu, kiedy prowadziliśmy Kościół Uliczny, teraz dalej w nim uczestniczymy, ale już nie prowadzimy, mieliśmy taki okres posuchy <laughs> duchowej, kiedy nie wiedzieliśmy, dokąd to zmierza, czuliśmy się bezowocni, że to wszystko jakby właśnie nie wydaje owoców, że po co my to robimy? Owszem, to pomaga pewnie ludziom, <laughs> ale nie widzieliśmy jakby dalszego celu. I byliśmy zniechęceni, chcieliśmy przestać to robić, chcieliśmy znaleźć kogoś na nasze miejsce, bo czuliśmy, że my nawalamy w tej sytuacji, że nie wywiązujemy się ze swoich obowiązków właściwie, może nie jesteśmy właściwymi osobami. I pamiętam, że wtedy <laughs> zadzwonił do nas Artur Pawłowski, który założył Kościół Uliczny w Calgary, tak by pierwszy raz w historii coś takiego jak Kościół Uliczny może powstało, być może mówię, bo kto tam wie, <laughs> może ktoś to prowadził, tylko tak nie nazywał. I wprost nas zapytał, jak się czujecie? I Maciek wtedy powiedział, że prawdę mówiąc, jesteśmy bardzo zniechęceni.
A Artur mówi, a tak, tak, znam ten stan, przechodziłem przez to 4 razy. <laughs> I okazało się, że nie jesteśmy sami. No, niby to jest oczywiste, wszyscy przeżywamy zniechęcenie, ale kiedy słyszysz coś takiego od osoby, która jest bardziej doświadczona, która robi podobne rzeczy co ty, to zaczynasz rozumieć, aha, czy to jest pewna prawidłowość. I nie jest to stan dziwny, nie jest to związane z tym, że coś jest ze mną nie tak. I Artur wtedy zachęcił nas i powiedział, że nie robicie tego dla owoców. Robicie to dlatego, że Bóg was posłał. Dlatego, że On uważa, że to jest ważne i to wam musi wystarczyć. I to był taki punkt zwrotny dla nas, kiedy żeśmy <laughs> nabrali na nowo sił. On nas pokrzepił w tym, skierował nasz wzrok na to, co najważniejsze, na Boga. My służymy Bogu Najwyższemu, nie ludziom. Owszem, ludziom usługujemy w pewien sposób, ale naszym <laughs> głównym celem jest służenie naszemu Bogu. Jeżeli On mówi, że coś jest ważne, to będę to robiła, nawet jeżeli nie widzę owoców. Nie jest to łatwe, bo całe otoczenie i świat popycha nas w kierunku mierzenia naszych wysiłków, liczenia jakiegoś takiego widocznego skutku naszych działań. I tego często nie widać, dlatego że nasza praca jest duchowa. Praca rodzicielska również jest duchowa. Też często jej nie widać. Ogólnie praca z ludźmi jest wewnętrzna, głęboka. Więc ci, którzy pracują z rzeczami, <laughs> z przedmiotami, może mają trochę lepiej, może łatwiej jest to zmierzyć, łatwiej o efekty, ale ludzie, którzy pracują z ludźmi, mają trudniej. Jeżeli pracujemy w tej sferze duchowej, jest najtrudniej, bo efekty będzie widać dopiero w niebie. <laughs> Dopiero wtedy zobaczymy efekty, a te efekty również będą inaczej mierzone niż tak, jak to się dzieje teraz na ziemi. Tak więc podsumowując całą tą historię, Eliasz w wyniku swojego załamania, frustracji, zniechęcenia udaje się na pustynię i tam słyszy od Boga: chodź głębiej, chodź głębiej. Wejdź głębiej w tą pustynię, pójdź dalej, odejdź bardziej od ludzi, podejdź do góry Horeb, tam gdzie ja chcę z tobą rozmawiać i tam naucz się rozpoznawać moją obecność. Jak ja mówię do ciebie, kiedy ja jestem, bo ja jestem, który jestem i rozpoznaj mnie. Doznasz zachęty, jeżeli będziesz wiedział, że ja jestem blisko. A po drugie, idź namaść <laughs> na królów i na proroków inne osoby, tak, żebyś miał zespół, żebyś mógł działać z innymi ludźmi, żebyś nie był sam, żebyś mógł dzielić te trudy swojej misji, swojej roli na tym świecie z innymi ludźmi, którzy również będą posłani od Boga.
Którzy nie będą tylko takimi ludzkimi przyjaciółmi, ale będą ludźmi, którzy będą rozumieli cię duchowo. To jest bardzo ważne, żebyśmy takich ludzi mieli, żebyśmy takich ludzi szukali, modlili się o nich, tak jak Artur, który do nas zadzwonił, pokrzepił nas, tak? To był Boży głos dla nas w tamtym momencie, ale był to głos wydany przez człowieka. Tak więc potrzebujemy ludzi, którzy są bardziej doświadczeni od nas, którzy w momentach naszej słabości będą nakierowywać nasz wzrok na Jezusa, będą nas pokrzepiać i będą rozumieć, nie będą oceniać, nie będą krytykować. O, taki z ciebie chrześcijanin, tak? Służysz innym, a tutaj takie załamania doświadczasz. Coś jest nie tak z tą swoją duchowością. Niestety czasami nawet w kościele słyszymy takie słowa. W niezdrowych relacjach, niezdrowych społecznościach, takich chorujących, że tak powiem, jest bardzo dużo osądu, bardzo dużo udawania. Wszyscy doświadczamy zniechęcenia. Wszyscy. Od najniższego, że tak powiem, takiego poziomu służenia innym ludziom, aż po bardzo skomplikowane funkcje i role, które możemy pełnić w społeczeństwie. Każdy z nas doświadcza trudnych chwil i pomogą nam ci, którzy sami przez to przeszli, potrafią się do tego przyznać. To jest oznaką zdrowia i dojrzałości, żeby móc potem pomagać innym ludziom, kiedy oni będą przechodzili zniechęcenie. Tak więc dobra nowina jest taka, że nie musimy poddawać się temu zniechęceniu. Tylko jeżeli czujesz w swoim sercu, w swoim życiu teraz taki okres posuchy, trudności, kiedy masz ochotę zrezygnować, wycofać się, uciec, okej, <laughs> ale nie podejmuj żadnych decyzji, póki nie spotkasz się z Bogiem. Najpierw ucieknij na pustynię. Najpierw przyjdź pod górę Horeb. Najpierw porozmawiaj z Bogiem, rozpoznaj Go, że On jest blisko. I usłysz wskazówki, które On ci będzie dawał. Pokrzepienie jest w Nim, siła jest w Nim. Naszą siłą jest radość w Panu. Naszym pokrzepieniem jest Jego pokarm, Jego słowo, Jego obecność żywa, Jego przychylność, Jego miłość, Jego radość nad nami, Jego taniec, <laughs> jak mówi Księga Sofoniasza, Bóg nad nami tańczy. On cieszy się z naszej obecności. My musimy się nauczyć również cieszyć z Jego obecności i czerpać z tego siłę. Jest okej, jeżeli od czasu do czasu to czujesz, ale jeżeli tkwisz w takim stanie już dłużej, to wiedz, że jest rozwiązanie. Przejdź już dalej. <laughs> Idź dalej. Podejdź bliżej do Boga. Nie uciekaj od Niego, a doświadczysz takiego pokrzepienia jak Eliasz. Aż w końcu został porwany na obłoki, spotkał się z Panem twarzą w twarz. Nie zaznał śmierci, ale został żywcem wzięty do nieba. Jakkolwiek źle to może brzmieć <laughs> żywcem, ale Jakby Eliasz dobrze skończył w tym wszystkim. Tak? On nie był w tych 90% tych, którzy rezygnują. Poszedł dalej. Poszedł dalej, spotkał się z Bogiem i doświadczył pokrzepienia. Kochani, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze. Jak Wy radzicie sobie ze zniechęceniem, służąc innym ludziom, albo zniechęceniem takim chrześcijańskim, że być może nie widzicie efektów działania Boga w swoim życiu, ale przeszliście dalej, spotkaliście się z Nim, Bóg pokazał Wam coś i teraz jesteście pełni życia. Napiszcie swoje historie. To będzie wielką pomocą dla tych z nas, którzy być może są teraz w ciężkim położeniu. Do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem. Pa, pa.